Druga połowa maja to najlepszy czas na sadzenie pelargonii, petunii i innych ciepłolubnych piękności. W dzisiejszym filmie z cyklu Balkony i Tarasy obsadzę nimi trzy donice. Powstaną trzy różne kompozycje. Może zainspirują kogoś do stworzenia własnych. Zapraszam! 15 maja to magiczna data w przypadku sadzenia roślin na balkonach i tarasach. A to dlatego, że jest to symboliczna data, po której już nie powinniśmy spodziewać się w naszym klimacie nocnych przymrozków, aż do jesieni. Gdy temperatura utrzymuje się stale powyżej 7-8 stopni Celsjusza, nawet w nocy, możemy ruszyć z obsadzaniem zewnętrznych donic pelargoniami, petuniami, fuksjami, begoniami, a także innymi niezwykle ciekawymi gatunkami, które przybyły do nas z ciepłych rejonów świata i nie lubią chłodów. Za to będą wspaniale prezentować się przez całe lato, do pierwszych przymrozków. Nie muszą to być zresztą tylko i wyłącznie rośliny kwitnące. Do mojej pierwszej donicy trafi trawa Pennisetum vertigo. To jedna z najszybciej rosnących traw ozdobnych. W tej chwili o ciemnozielonych, przebarwiających się na bordowo liściach, ale z czasem liście te zmienią kolor na bordowo-czekoladowy, prawie czarny, co jest niezwykle dekoracyjne. Już jedna sadzonka takiej trawy posadzona w dużej donicy będzie wspaniałą ozdobą, ponieważ liście tej rośliny dorastają do około metra i pięknie łukowato się przewieszają. W mojej kompozycji będą górować nad pozostałymi roślinami, które zaraz tu dosadzę. Trawa vertigo w naszym klimacie uprawiana jest zazwyczaj jako roślina jednoroczna, ponieważ nie jest mrozoodporna. Można ją z powodzeniem sadzić też na kwiatowych rabatach w gruncie. Praktycznie w każdych warunkach poradzi sobie bez problemu i będzie pięknie rosła. Lubi słońce, wtedy jej liście są bardzo ciemne, intensywnie wybarwione. Może rosnąć też w bardziej zacienionych miejscach. Wtedy jej liście mogą mieć nieco bardziej zielony odcień. Do Pennisetum vertigo w tej donicy dołączy złocień krzewiasty o intensywnie wybarwionych ciemnoróżowych kwiatach z żółtym środkiem. Jest to roślina obficie kwitnąca przez całe lato, która również nadaje się do uprawy zarówno w pojemnikach, jak i na ogrodowych rabatach. Warto regularnie usuwać przekwitnięte kwiaty. Jest to wieloletni krzew, ale w związku z tym, że również nie jest mrozoodporny, w Polsce zazwyczaj uprawia się go jako roślinę jednoroczną. Dostępne są odmiany nie tylko o takim wybarwieniu, ale także o kwiatach białych, jasnoróżowych i żółtych. Do nich dołączy jeszcze calibrachoa o dzwonkowych, delikatnych, dwukolorowych kwiatach, kolorem zbliżonym do wcześniej posadzonego złocienia. Złocień ma pokrój dość zwarty i wznoszący, wypełni środek donicy, podczas gdy calibrachoa będzie przewieszać się delikatnie przez krawędź wysokiego pojemnika.
Uzupełnieniem i wypełnieniem całości oraz także elementem przewieszającym się będzie jeszcze ipomea o fioletowo-bordowych liściach. Będzie nawiązaniem do ciemnych liści trawy vertigo, która trafi także do mojej drugiej kompozycji. Rośliny przesadzamy z produkcyjnych doniczek do nowych pojemników, umieszczając je zawsze mniej więcej na tej samej głębokości, na jakiej rosły do tej pory. Wszystkie możemy sadzić w podłożu do pelargonii lub w podłożu do roślin balkonowych czy kwitnących. Do tego penisetum dołączy bidens, czyli uczep, o słonecznie żółtych kwiatach. Uczep może występować w odmianach o żółtych i pomarańczowych, w tym dwubarwnych kwiatach. Może mieć też różny pokrój. Mój bidens ma akurat pokrój wzniesiony, przez całe lato będzie zawiązywać nowe kwiaty i pięknie się zagęści, rozświetlając kompozycję od środka. Kontrastowym jej elementem kolorystycznym w tym zestawieniu będzie pelargonia Abelina o intensywnie czerwonych kwiatostanach i ciemnych liściach, nawiązujących wybarwieniem do ozdobnej trawy vertigo. A elementem przewieszającym się będzie znowu calibrachoa, tym razem o kwiatach delikatniej wybarwionych, żółto-brzoskwiniowych. Wszystkie te rośliny lubią słońce, poradzą sobie też w półcieniu, ale wtedy mogą zawiązywać nieco mniej kwiatów i mogą być one nieco mniej wybarwione. Wszystkie te rośliny bardzo lubią też częste nawożenie, zwłaszcza jeżeli zdecydujemy się na dość gęste obsadzenie pojemnika. Jeżeli wybrana przez nas donica jest płytka, należy zachować większy rozstaw. Jeżeli jest dość głęboka i rośliny będą mogły sobie w niej pozwolić na rozwój korzeni w głąb, wtedy możemy posadzić je ciaśniej. Do trzeciej kompozycji w niższej, ale szerszej skrzynce kolejny raz trafi ciemnolistna trawa Pennisetum vertigo. Do niej dołączy pelargonia o niezwykle ciekawych, żyłkowanych różowo-białych płatkach. Już w doniczce produkcyjnej pięknie się ona rozrosła i już widać następne rozwijające się kwiatostany. Będzie to centrum tego zestawienia pod wznoszącym się nad nimi pióropuszem liści ozdobnej trawy. Po bokach posadzę petunie o zjawiskowych pełnych kwiatach. To rośliny równie silnie rosnące. Z jednej strony będzie to petunia o prawie czarnych kwiatach z żółtym cienkim obrzeżeniem płatków. Ciemny kolor będzie nawiązywał do vertigo. Natomiast na drugą stronę trafi petunia o kwiatach, których płatki mają kolor różowo-zielony. To nawiązanie do kolorystyki pelargonii. Rozświetleniem i rozjaśnieniem całości oraz elementem delikatnie przewieszającym się przez donicę będzie bakopa sutera o niewielkich uroczych kwiatach w białym kolorze, która trafi na środek kompozycji. Jej pędy można też poprowadzić między pozostałymi roślinami, tak żeby przeplatały i wypełniały przestrzeń między pozostałymi pięknymi gatunkami.
Po posadzeniu wszystkie rośliny dokładnie podlewamy, żeby ziemia szczelnie otuliła korzenie. Jeżeli pojawią się luki i wgłębienia, ziemi należy dosypać. Pamiętajmy, że donice powinny mieć otwory drenażowe na dnie, żeby nadmiar wody mógł swobodnie wypływać. Gatunki te lubią stale wilgotne podłoże, ale nie może być ono zbyt mokre. Rośliny nie mogą stać w wodzie, bo wtedy korzenie mogą zacząć zagniwać. Przy pierwszym podlaniu możemy zrosić liście, żeby obmyć je z ziemi używanej podczas sadzenia. Natomiast potem starajmy się już tak podlewać rośliny, żeby jak najmniej zraszać liście i kwiaty. W ten sposób chronimy je przed występowaniem chorób grzybowych, a także przed plamami, które mogłyby powstawać, gdyby po zroszeniu były wystawione na intensywne oddziaływanie promieni słonecznych. Szczególnie wrażliwe pod tym względem są płatki kwiatów. Mniej więcej 2 tygodnie po posadzeniu, gdy rośliny zadomowią się już w nowym miejscu, należy rozpocząć ich regularne odżywianie, zwłaszcza gdy donica jest niewielka lub nasadzenie gęste. Kompozycje wielogatunkowe możemy przykładowo nawozić krystalicznym nawozem do pelargonii i innych roślin kwitnących rozpuszczalnym w wodzie, kierując się dawkami i wskazówkami podanymi na opakowaniu. Na balkonie lub tarasie pełnym kwiatów wypoczywa się wspaniale. Warto więc puścić wodze fantazji i stworzyć taki ukwiecony zakątek, jaki podoba się nam najbardziej. I to wszystko na dziś. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów z cyklu Balkony i Tarasy oraz pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.